Odpowiedź na najbardziej zadawane pytanie u mnie. Gdzie jesteś, Mary? Co się z tobą dzieje? Otóż, kochani, jestem. Już wam pokazuję gdzie. Nadal tutaj. Przez ostatnie kilka miesięcy i jeszcze kilka tygodni tutaj pozostanę. Będę sobie żyła i mieszkała. Ale, ale, ale. Czy udało mi się schudnąć? Oczywiście, że tak. Co jest najdziwniejszą rzeczą tutaj w Stanach. Głównym powodem spadku wagi i zgubienia kilku centymetrów ze swojej talii, dokładnie dwóch, może nie dużo, ale przynajmniej mieszczę się w szósteczkę i to wam zaraz pokażę. Czy to jest prawda? O, to jest ten rozmiar! Widać to? Szóstka. To jest najprostsza rzecz, którą możecie zrobić wszędzie już dzisiaj i teraz. Po prostu ja sobie ten spadek wagi wychodziłam. To miasto przeszłam kilkadziesiąt razy wzdłuż i wszerz. Dzięki temu naprawdę każdego jednego dnia, poświęcając piętnaście do dwóch, trzech godzin dziennie, zrzuciłam swoją nadwagę w stopniu znaczącym, mieszcząc się teraz w szóstki, X S-ki i S-ki rozmiary. Także polecam chodzenie, a o innych rzeczach powiem wam w kolejnych filmach. Wiecie, jak się fajnie nagrywa za granicą, kompletnie się nie <laughs> przejmując ludźmi, którzy cię mijają, bo wiesz doskonale o tym, że widzisz ich jeden raz w życiu, więcej ich razy nie zobaczysz. Otóż, zdradzając wam swój największy powód straty wagi, nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć was na kolejny spacer. Jeden ze spacerów, które właśnie sobie urządzam każdego jednego dnia, i które gubią moje centymetry w talii, i które gubią moje kilogramy tłuszczu, które są jeszcze we mnie. Może ich tam niewiele zostało, no ale jeszcze jest tam jakaś niewielka ich część. Pójdziemy sobie, już wam pokazuję gdzie, tylko nie chcę stracić kapelusza, dlatego go trzymam. To idziemy tak. Idziemy, gdzie jest to Navy Pier? Nie pójdziemy do Navy Pier. O! Widzicie to kółko? Tam będziemy podążać. Chcę wam pokazać swój ukochany budynek w kształcie koniczynki, ale zupełnie gdzie indziej odbijamy, bo pójdziemy do jednego z muzeów. I tyle. Nie wiem, ile mi to zajmie, mniej więcej dwie godziny, może mniej, zobaczymy.
Okej, to jest ten mój budynek, ale kompletnie go nie widać, bo jest całkowicie prześwietlony. Ale popatrzcie na to, ktokolwiek w nim mieszka, jaki ma obłędny, obłędny, cudowny widok na jezioro. Coś przewspaniałego. Okej, a my wracamy do hotelu The Drake i stamtąd na Michigan. Zaraz pójdziemy. Jesteśmy pod Drake'iem, a ja będę chciała wejść do Drake'a. Podobno jest cudny. A ja to podobno chcę sprawdzić. Widzicie to kółko? Na to kółko wjeżdża auto, a później to działa jak winda na auta zjeżdża do garażu podziemnego. Pretty cool, huh? Takie słabe miał w sobie ten Drake. A ja już wiem, czemu mnie tu siostra wysłała i powiedziała: idź, zobacz koniecznie do środka, takie super i pięknie. Oczywiście dlatego, że jest tutaj mnóstwo obstawy. Ona wie doskonale, że to mnie strasznie drażni zawsze i się boję. To jest jakaś um, ochrona. Tak wygląda kafeteria. Jest jeszcze butik Chanel, który za chwilę zobaczycie i za chwilę dostanę opiernicz, że mam przestać nagrywać tutaj film. Ale wychodzę, przynajmniej się schłodziłam i nie jest mi tak gorąco, jak było wcześniej. Tak, właśnie za mną jest pan ochroniarz. I krzyczy? Nie. Całe szczęście. Chanel. Po godzinie doszliśmy do muzeum. Jesteśmy w balonie, gigantycznym balonie prawdziwych rozmiarów balonu startowego z koszykiem bikiniowym, e, gdzie muszę przyznać, że miałam okazję polecieć, ale niestety spękałam, wystraszyłam się, bo to jest przeogromne. Musicie teraz zobaczyć nawet za mną, jeżeli cokolwiek słyszycie, co mówię. Taki tunel, taka ja, zaraz wyjdziemy, wszyscy dziwnie się uśmiechają, którzy wychodzą. Zobaczymy, co jest w środku. Trwa jeden start, czekamy na osobę, która wyjdzie z tunelu. Sprawdzimy, co znajduje się na końcu. Właśnie wraca. How was it? Good? <laughs> Idziemy, a mi bateria się... <gasps> O, jakie okropne! Widzicie, tak się zwęża? Już się nie przyciśniemy. Już teraz rozumiem, dlaczego trzeba było wchodzić pojedynczo.